Cześć, witajcie, dzisiaj zajmiemy się matami do kart. No to zaczynajmy. Na samym początku mojej przygody z iluzją właśnie jako mata służył mi ręcznik. Taki zwyczajny ręcznik, kładłem go sobie na stole i właśnie na tym ręczniku nagrywałem nawet swoje pierwsze filmiki oraz też uczyłem się nowych ruchów. I w sumie nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że po jakimś czasie przerzuciłem się na taką zieloną matę od Fourniera. Już Wam opowiem, dlaczego akurat wybrałem matę, a nie dalej ręcznik oraz mniej więcej porównam te dwa przedmioty. Wiem, że dla niektórych będzie wydawać się to śmieszne, jednak po prostu te rzeczy mają kilka, właściwie ta rzecz ma kilka wad. Między innymi pierwsza jest taka, że jeżeli położymy to sobie na biurku, to jak będziemy ruszać kartami, to, to nam będzie się w ogóle ślizgać i jest to niewygodne. Jeżeli chodzi o maty, to mają one tutaj z tyłu taką specjalną gąbeczkę, dzięki którym jak położymy to na stole i będziemy karty ruszać, to ta mata nam się nie będzie przesuwać, tylko mniej więcej będzie stała ona ciągle w tym samym miejscu. A jeżeli już mowa w ogóle o matach, o ręcznikach, to pewnie zastanawiacie się te osoby, które nie zajmują się kartami, dlaczego akurat maty nie można na stole tego robić. Otóż nie, ponieważ jak na stole sobie tak ćwiczymy bez maty, to bardzo trudno jest brać karty do ręki. Jeżeli sobie położymy, to trzeba bardzo no, się postarać, w sensie trzeba te karty zjechać krawędzią od stołu, mniej więcej coś takiego. A tutaj w macie mam taki plus, że możemy sobie od razu wziąć, ponieważ mamy tutaj taki specjalny materiał. Jeżeli chodzi o maty, to wydaje mi się, że warto sobie zainwestować w taką jedną. Z tego co wiem, to ta jest dosyć tania, nie orientuję się mniej więcej w cenie na Dyngsie, ile taka kosztuje. Jednak wydaje mi się, że ta na samym początku w zupełności wystarczy, ponieważ jest ona naprawdę duża, dosyć sporych rozmiarów i jest naprawdę przyjemna. Używałem ją od dwóch lat, używam ją od dwóch lat. Jest ona dla mnie naprawdę ok. Tutaj ona jest może troszeczkę zabrudzona, ale zaraz Wam pokażę, w jaki sposób ją czyścić. Jeżeli chodzi właśnie o przygody z tą matą, to już Wam pokazuję, jak po dwóch latach ona wygląda. Tutaj może jest troszeczkę zniszczone, ale tutaj wydaje mi się, że jest całkiem dobrze i bardzo często ją sobie tam zginąłem i jak na przykład jechałem gdzieś na jakieś spotkanie, czy na przykład do rodziny i chciałem sobie po prostu wziąć matę, żeby tam u nich, jak pokazuję jakieś triki, to po prostu używać właśnie czegoś takiego i po prostu zginąłem to sobie i po prostu pomimo tego tych wszystkich zagięć nie są one aż tak bardzo widoczne i mata się nam tutaj w żaden sposób nie zepsuła. Używałem ją dwa lata, dosyć intensywnie można by powiedzieć, mniej więcej kilka razy w tygodniu właśnie bawiłem się nią i ona gdzieś sobie potem leżała na jakiejś szafce i jestem z niej naprawdę zadowolony. Od jakichś kilku miesięcy mam taką matę czerwoną, która jest wykonana troszeczkę z lepszego materiału. To jest o wiele milsze w dotyku i tutaj ma taką czarną powierzchnię, anty właśnie ślizgową, tak to można powiedzieć. Nie znam się za bardzo na takim specjalistycznym języku, jeżeli chodzi o te materiały. Jednak jeżeli miałbym porównywać akurat te dwie maty, to sami zobaczcie, że ta czerwona jest odrobinę mniejsza, ponieważ wydaje mi się, że ona jest bardziej do monet, ale jeżeli chodzi o karty, to też jak najbardziej po prostu spełnia swoje zadanie. Teraz może opowiem Wam, jak wygląda czyszczenie takiej maty. Jest to dosyć proste, ponieważ używa się takiej zwykłej szczotki do ubrań i sobie ją można ładnie wyczyścić i ona po takim czyszczeniu wygląda praktycznie jak nowa. Ponieważ za bardzo, jeżeli chodzi o tematy, to nie ma co się ubrudzić, ponieważ wiem, że jeżeli używa się dosyć drogich kart, na przykład przy różnych ćwiczeniach, albo po prostu używa się kart lepszych, to ta mata nie jest ubrudzona, więc po prostu ona, jak będziecie ją szanować, to będzie Wam długo służyć, a z tego co wiem, to przy kartach na przykład nie gnieje. To znaczy nie je sobie chipsów i bawi się kartami, ponieważ właśnie o to uważa, więc tematy naprawdę będą Wam długo służyć i po prostu ten odcinek jest taki, żeby Wam mniej więcej pokazać tematy, opowiedzieć o moim doświadczeniu, jeżeli chodzi o użytkowanie ich i żeby uświadomić Was, że nie do końca warto robić je sobie samemu, bo po co? To znaczy wiadomo, że każdy może sobie poeksperymentować i właśnie wykonać z jakiegoś sukna właśnie taką matę, tylko nie wydaje mi się, że byłaby ona, jakby to można było powiedzieć, okej, mogłaby ona mieć taką samą jakość, tylko po co? Nie opłaca się za bardzo, ponieważ to jest ta mata tak naprawdę długą inwestycją, ponieważ one się tak naprawdę nie psują. To nie jest tak, że y, ja po prostu wyrzuciłem ją, tylko teraz chcę Was naciągnąć na to, żebyście ją kupili y, i specjalnie mówię, po prostu one są akurat tak bardzo wytrzymałe i po prostu za bardzo nie ma co tutaj się zepsuć, więc to wszystko, jeżeli chodzi właśnie o taki materiał. Mam nadzieję, że Wam się troszeczkę spodobał. W sensie, no bo nie był aż bardzo taki treściwy, tylko powiedziałem, co sądzę na temat mat. Możecie napisać w komentarzu, jakie Wy maty używacie. Jak coś, to podlinkuję Wam tematy w dyngsie w opisie, jeżeli ktoś chciałby sobie kupić, to zapraszam, ponieważ są one dosyć w niezłej cenie. I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco oraz wpadać, wpadać na naszego fanpage'a dynksowego. I to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej!